Stowarzyszenie Grupa Ratownicza Paramedic działa w Kołobrzegu od dwa tysiące czwartego roku. Prowadzi między innymi zajęcia, na których naucza udzielania pierwszej pomocy, organizuje szkolenia w tym zakresie, a także zajmuje się zabezpieczaniem imprez masowych. W dwa tysiące dziewiętnastym roku podpisała porozumienie z Wydziałem Zarządzania Kryzysowego i stworzyła nową grupę poszukiwawczo-ratowniczą, której celem jest wspomaganie działań poszukiwawczych prowadzonych przez policję czy Straż Pożarną. Od początku pandemii stowarzyszenie bez wahania podjęło decyzję o współpracy z Miejskim Ośrodkiem Pomocy Społecznej w Kołobrzegu w ramach realizacji zakupów dla osób starszych oraz poddanych kwarantannie i izolacji. Od kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wspomagało Regionalny Szpital w Kołobrzegu, zapewniając bezpieczeństwo osób oraz pracowników szpitala przebywających w punkcie szczepień, a od grudnia pomagało w punkcie segregacji pacjentów szpitala. W lipcu oraz sierpniu tego roku członkowie grupy codziennie patrolowali najczęściej uczęszczane ulice miasta, zapewniając turystom oraz mieszkańcom bezpieczeństwo. Dzięki aktywności na rzecz społeczeństwa w dwa tysiące dwudziestym roku Paramedic otrzymało nagrodę starosty kołobrzeskiego Perłę Powiatu, natomiast w dwa tysiące dwudziestym pierwszym Konik Kołobrzeski prezydenta miasta Kołobrzeg. Teraz grupa szuka osób, która zechce wesprzeć ich we wszystkich działaniach. Grupa Paramedic zaprasza osoby od siedemnastego roku życia do udziału w Stowarzyszeniu Ratowniczym, które ma osiemnaście lat doświadczeń w zakresie działalności społecznej i ratownictwa. Wymagania nie są trudne do realizacji, ale przede wszystkim, jak podkreśla grupa, szukamy ludzi odpowiedzialnych, gdyż zadania nałożone na naszą grupę są często odpowiedzialne. Osoby wstępujące do grupy przechodzą rozszerzone szkolenie z zakresu udzielania pierwszej pomocy oraz ratownictwa. Wszelkie informacje dotyczące działalności grupy poszukiwawczo-ratowniczej znaleźć można na Facebooku S G R Paramedic Kołobrzeg.